Cześć! Sporo osób pytało się, jak nam się żyje w Stanach. Chętnie Wam pokażemy nasze nowe mieszkanie, które wynajmujemy. Nie jest nasze, ale wiadomo. Tutaj stoi nasz samochód
Z wypożyczalni.
z wypożyczalni dokładnie. Jest to Kia Rio, jeżeli kogoś to interesuje. To jest dom, w którym mieszkamy. Nasze mieszkanie znajduje się na górze po lewej stronie. Tak więc zapraszam. Znajdujemy się w wejściu i następnie jesteśmy
Po kolei. Kuchni.
w kuchni oraz pokoju dziennym. W kuchni znajduje się, jak oczywiście, zmywarka, lodówka i kuchnia elektryczna, a także mikrofalówka. W korytarzu, o, w korytarzu znajduje się szafa, jak każda normalna szafa amerykańska, bez, bez żadnych dodatkowych wieszaków. Wygląda mniej więcej tak. I z drugiej strony znajduje się pralka i suszarka. Wygląda to w ten sposób. Przejdziemy teraz do dalszej części mieszkania. Zapraszam. Tutaj znajduje się łazienka numer jeden. Oczywiście wanna i prysznic, umywaleczka, toaleta. I obok znajduje się szafa z półkami na łazienkowe um, przedmioty, ręczniki, zapasy.
Zapasy.
Tutaj jest, znajduje się e, druga sypialnia dodatkowa. My zamienimy ją na biuro i pokój komputerowy oczywiście. E, I znajduje się tutaj taka oto garderoba mała.
Na razie pusto.
Na razie pusto. Pokój zostanie zagospodarowany um, w ostatniej kolejności.
No i routery, tym podobne.
Routery. Co ciekawe, można spojrzeć, jak montują e, całe, całe oprzyrządzenie do internetu w Stanach.
Tutaj dwa urządzenia zamontowali.
Dwie tajemnicze skrzynki. Nie wiem, po co one są. Trzeba byłoby doczytać.
Nikt nie wie po co. I kolejne dwie tutaj. Jeden to jest router, drugie...
Pewnie zasilanie do routera. Ale...
Drugie ciężko powiedzieć.
Albo cokolwiek. Nie, nie wiem. Sorry, nie wiem, co to jest. Przejdźmy do głównej sypialni. Tutaj znajduje się kolejna szafa.
Kolejna szafa. Tam do środka można w nieskończoność tych wieszaków zobaczyć.
Na samym końcu znajduje się piec, w którym e, grzeje się woda.
Tak, ale tam nie będę wchodził, bo tam jest nieprzyzwoicie. No i tutaj nasza elegancka sypialnia, chyba prawie, prawie skończona, bo jeszcze nie mamy lampek, co prawda. I tutaj tylko tymczasowa lampka. No i komoda.
Tak, komoda z lustrem.
Brakuje nam jeszcze tutaj dużej lampki i dwóch małych przy, przy szafkach nocnych. No i kolejna łazienka tutaj.
Z ciekawostek to w sypialniach nie ma światła na suficie, jest tylko czujnik temperatury.
Tak. Który wcale nie jest zaślepką na kolejną lampę.
Tak, nie dotykać.
Włącza alarm.
Um, I jeszcze jedną ciekawostką jest to, że wszędzie w Stanach są tak zwane zatkane toalety, czyli wypełnione praktycznie w całości wodą, co, do czego nie jesteśmy przyzwyczajeni.
Tak, i jak się spuszcza wodę, to wygląda to mniej więcej tak.
Nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni w Europie, że to tak wygląda, ale w każdym razie to tak wygląda w Stanach. Każda toaleta jest zatkana. I to by było na tyle co do części.
No i za chwilę pokażę wam, jak wygląda mieszkanie z zewnątrz. Z ciekawostek właśnie, jak wyszliśmy na zewnątrz, chcąc wam pokazać, jak wygląda na zewnątrz, to znaleźliśmy takie wiewiórkę. I tutaj jest takich wiewiórek generalnie tutaj od groma. I praktycznie codziennie kilka razy można spotkać. Tej się akurat tutaj spodobało, bo zacząłem ją dzisiaj karmić słonecznikiem.
Taki widok codziennie rano mamy, gdy jedziemy e, zawieźć Krzysia do pracy. Nasz dom znajduje się na e, zboczu góry bądź wzniesienia. I następnie pokażę Wam e, szlak, który prowadzi do placu zabaw. E, Zapraszam na górę.
I tak będzie dźwięk wycięty, bo będzie przyspieszony.
Wiem, wiem. Możemy sobie teraz gadać, co chcemy. Nawet jakieś zboczone rzeczy.
Okej. Ciekawe, czy te niebieskie ptaszki będzie widać.
Ja nie odwracam kamery. Ale będzie źle wyglądało. Wiem, się nie chcę już jej trzymać, tak swoją drogą.
No to ja to chyba przez chwilę.
To obrócić czy nie?
Co? Nie, nie obracaj, nie obracaj. I tak będzie przyspieszony.
Ja na samą górę mam tak wchodzić teraz z tą kamerą?
Nie na samą górę, tylko...
No chodź, wejdziemy na górę. Już się męczę, to chociaż raz tylko. A to na Google można ustawić tam taki timelapse. Na YouTubie. Słyszysz?
Co to jest timelapse?
Tam jest taka opcja w ustawienia, żeby tak ci przewijało. Słyszysz? To chyba nazywa hyperlapse. Słyszysz? Hyperlapse. Coś takiego. To tak fajnie widać, jak przejeżdżasz.
A co chodzi, że to jest taki przyspieszony widok?
Tak, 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 ale to ładnie robi, bo normalnie jak przyspieszysz w Movie Makerze, to będzie brzydko strasznie to wyglądało.
No.
On ci to zrobi, że nie będzie trzęsło i tak dalej. Bo ten jak zrobisz, to ci po prostu wytnie co piątą klatkę na przykład, nie?
Aha. No tak, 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 rozumiem. No wiedziałam to narzędzie.
Kurwa, ciężko, nie? Z tą ręką w, w, w ręce. Chcesz wziąć kamerę? Chodź się zamienimy.
Dobra.
Kawałek. Okej? Trzeba iść, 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 iść.
Dobra, stop, teraz powiem o szlaku.
No to
Znajdujemy się w wejściu na szlak. A zaraz zobaczymy być może jakieś zwierzęta leśne, grzyby, faunę.
oby nie niedźwiedzie.
<laughs> Nie ma tu niedźwiedzi. I mam nadzieję, że nie ma koguarów. Dobra, możemy iść.
Jesteśmy teraz na samej górze, na polanie, na której znajduje się plac zabaw, gdzie można przyjść z psem. Jest także ławeczka, na której można sobie posiedzieć, a także jakieś sportowe przyrządy, siatka do tenisa między innymi. I to tyle. Dziękuję. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku i na koniec może jeszcze raz zobaczmy, jak pięknie jest w Redmond.
O nie.